Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, witajcie w naszej wspólnej modlitwie koronką do Miłosierdzia Bożego. Dziś jest sobota, ósmego marca, kolejny dzień naszej wielkopostnej drogi. W tym szczególnym czasie Wielkiego Postu, gdy podążamy za Chrystusem na Jego drodze ku Kalwarii, gromadzimy się, aby rozważać nieskończone miłosierdzie Boże. Ta modlitwa jest dla nas okazją do pogłębienia naszej relacji z Jezusem Miłosiernym i do otwarcia się na Jego łaskę. Pamiętajmy, że Wielki Post to czas nawrócenia, refleksji i odnowy duchowej. To okres, w którym jesteśmy wezwani do spojrzenia w głąb siebie, do szczerego rachunku sumienia i do otwarcia naszych serc na przemianę, którą może przynieść tylko Boże miłosierdzie. Zanim rozpoczniemy, zachęcam Was do chwili ciszy. Pomyślmy o tych wszystkich intencjach, które nosimy w naszych sercach, o naszych osobistych zmaganiach, o potrzebie przebaczenia, o pragnieniu głębszej relacji z Bogiem. Przedstawmy je wszystkie Jezusowi Miłosiernemu. Zachęcam Was do aktywnego uczestnictwa w tej modlitwie. Módlmy się wspólnie, łącząc nasze głosy i serca. W komentarzach możecie podzielić się waszymi intencjami modlitewnymi lub refleksjami na temat waszej wielkopostnej drogi. Pamiętajmy, że choć fizycznie jesteśmy oddaleni, duchowo tworzymy jedną wspólnotę wiary. Z ufnością w nieskończone miłosierdzie Boże i z pragnieniem głębszego nawrócenia, rozpocznijmy naszą modlitwę koronką do miłosierdzia Bożego. Rozpocznijmy naszą modlitwę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego. Narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowań, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał.
Wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Przejdźmy teraz do pierwszej części koronki do Miłosierdzia Bożego. W tym czasie Wielkiego Postu wsłuchajmy się w słowa Pisma Świętego, które zachęcają nas do głębokiej refleksji nad Bożym miłosierdziem i naszym nawróceniem. Czytanie z księgi proroka Joela dwa, dwanaście myślnik trzynaście. Przeto i teraz jeszcze, wyrocznia Pana, nawróćcie się do mnie całym swym sercem, przez post i płacz i lament. Rozdzierajcie jednak serca wasze, a nie szaty. Nawróćcie się do Pana Boga waszego. On bowiem jest łaskawy, miłosierny, nieskory do gniewu i wielki w łaskawości, a lituje się na widok niedoli. Kropka. Z tą świadomością bezwarunkowej miłości i miłosierdzia Boga rozpocznijmy pierwszą dziesiątkę koronki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Te słowa proroka Joela przypominają nam o istocie prawdziwego nawrócenia. Bóg wzywa nas do powrotu do Niego, ale nie poprzez zewnętrzne gesty, lecz przez głęboką przemianę serca. To wezwanie nabiera szczególnego znaczenia w czasie Wielkiego Postu, gdy jesteśmy zaproszeni do odnowienia naszej relacji z Bogiem. Prorok Joel podkreśla, że Bóg jest łaskawy, miłosierny, nieskory do gniewu i wielki w łaskawości.
Te słowa powinny napełniać nas nadzieją i odwagą do szczerego nawrócenia. Bóg, niczym ojciec z przypowieści o synu marnotrawnym, oczekuje naszego powrotu z otwartymi ramionami, gotowy przyjąć nas niezależnie od naszych upadków i błędów. Wielki Post to czas, by spojrzeć w głąb siebie i szczerze ocenić nasze postępowanie. To okazja do rozdarcia naszych serc, jak mówi prorok, a nie tylko do powierzchownych gestów skruchy. Bóg pragnie naszej autentycznej przemiany, naszego pełnego powrotu do Jego domu. Zakończyliśmy pierwszą dziesiątkę koronki do miłosierdzia Bożego. Niech refleksja nad wezwaniem do nawrócenia pozostanie w naszych sercach, gdy przechodzimy do drugiej części naszej modlitwy. Otwórzmy nasze umysły i serca na kolejne słowa Pisma Świętego. W tej drugiej części koronki do miłosierdzia Bożego rozważmy słowa psalmisty, które przypominają nam o niezmierzonej dobroci i miłosierdziu Boga. Czytanie z Księgi Psalmów sto trzy, osiem myślnik dziesięć. Miłosierny jest Pan i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo łagodny. Nie wiedzie sporu do końca i nie płonie gniewem na wieki. Nie postępuje z nami według naszych grzechów, ani według win naszych nam nie odpłaca. Kropka. Z tą świadomością Bożego miłosierdzia rozpocznijmy drugą dziesiątkę koronki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Słowa psalmisty malują przed nami obraz Boga, którego miłosierdzie przewyższa Jego gniew. To przesłanie jest szczególnie ważne w czasie Wielkiego Postu, gdy skupiamy się na naszych słabościach i grzechach.
Bóg nie odpłaca nam według naszych win, ale według swojego nieskończonego miłosierdzia. Jego miłość zawsze przewyższa naszą niedoskonałość. Ta prawda powinna napełniać nas nadzieją i ufnością, nawet w obliczu naszych największych upadków. W tym okresie pokuty i nawrócenia jesteśmy wezwani do głębszego zaufania Bożemu miłosierdziu. Możemy z ufnością zbliżać się do Boga, wiedząc, że On jest nieskory do gniewu i bardzo łagodny. Jednocześnie ta świadomość Bożej dobroci powinna inspirować nas do większej łagodności i miłosierdzia wobec innych. Niech ta refleksja nad bezgranicznym miłosierdziem Boga towarzyszy nam nie tylko podczas tej modlitwy, ale i w każdym dniu naszego życia, szczególnie w tym czasie Wielkiego Postu. Zakończyliśmy drugą dziesiątkę koronki do miłosierdzia Bożego. Niech refleksja nad bezgranicznym miłosierdziem Boga pozostanie w naszych sercach, gdy przechodzimy do trzeciej części naszej modlitwy. Otwórzmy się na kolejne słowa Pisma Świętego, które pogłębią nasze rozumienie Bożej miłości. W tej trzeciej części koronki do miłosierdzia Bożego wsłuchajmy się w słowa święta Pawła, które ukazują nam głębię Bożego miłosierdzia i Jego moc przemiany naszego życia. Czytanie z listu do Efezjan dwa, cztery myślnik pięć. A Bóg, będąc bogaty w miłosierdzie, przez wielką swą miłość, jaką nas umiłował, i to nas, umarłych na skutek występków, razem z Chrystusem przywrócił do życia. Kropka. Z tą świadomością życiodajnej mocy Bożego miłosierdzia rozpocznijmy trzecią dziesiątkę koronki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Słowa święta Pawła przypominają nam, że Boże miłosierdzie to nie tylko przebaczenie grzechów, ale potężna siła zdolna przywrócić nas do pełni życia. W czasie Wielkiego Postu ta prawda nabiera szczególnego znaczenia.
Bóg w swoim nieskończonym miłosierdziu widzi w nas nie tylko to, kim jesteśmy teraz, ale to, kim możemy się stać dzięki Jego łasce. Jego miłość ma moc przemienić nasze życie, nawet gdy czujemy się umarli na skutek występków. To wezwanie do nowego życia jest istotą wielkopostnej drogi. Jesteśmy zaproszeni do tego, by pozwolić Bożemu miłosierdziu działać w naszym życiu, odnawiając nas i przywracając do pełni relacji z Nim. Zastanówmy się, w jakich obszarach naszego życia najbardziej potrzebujemy tego ożywiającego działania Bożego miłosierdzia. Jak możemy otworzyć się bardziej na tę łaskę w naszej codzienności? Niech ta prawda o życiodajnej mocy Bożego miłosierdzia towarzyszy nam nie tylko podczas tej modlitwy, ale i w każdym dniu naszego wielkopostnego nawrócenia. Zakończyliśmy trzecią dziesiątkę koronki do miłosierdzia Bożego. Niech refleksja nad życiodajną mocą Bożego miłosierdzia pozostanie w naszych sercach, gdy przechodzimy do czwartej części naszej modlitwy. Otwórzmy nasze umysły i serca na kolejne słowa Pisma Świętego, które ukażą nam praktyczny wymiar miłosierdzia. W tej czwartej części koronki do miłosierdzia Bożego rozważmy słowa Jezusa z kazania na górze, które przypominają nam o naszym powołaniu do praktykowania miłosierdzia. Czytanie z Ewangelii według święta Mateusza pięć, siedem. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Kropka. Z tą świadomością naszego powołania do miłosierdzia rozpocznijmy czwartą dziesiątkę koronki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Słowa Jezusa z kazania na górze przypominają nam, że miłosierdzie, które otrzymujemy od Boga, powinno przekładać się na nasze działania wobec innych.
W czasie Wielkiego Postu to wezwanie nabiera szczególnego znaczenia. Jesteśmy powołani nie tylko do przyjmowania Bożego Miłosierdzia, ale także do Jego aktywnego praktykowania. To zaproszenie do naśladowania Boga w Jego miłosierdziu, do stania się Jego narzędziami w świecie. Praktykowanie miłosierdzia może przybierać różne formy. Przebaczenie tym, którzy nas skrzywdzili, pomoc potrzebującym, okazywanie cierpliwości i zrozumienia dla słabości innych. Każdy akt miłosierdzia, nawet najmniejszy, ma ogromną wartość w oczach Boga. W tym okresie Wielkiego Postu zastanówmy się, jak możemy bardziej świadomie i aktywnie praktykować miłosierdzie w naszym codziennym życiu. Jak możemy przekształcić otrzymane miłosierdzie w konkretne czyny miłości wobec bliźnich? Niech ta refleksja nad praktycznym wymiarem miłosierdzia inspiruje nas do konkretnych działań, nie tylko podczas tej modlitwy, ale i w każdym dniu naszego życia. Zakończyliśmy czwartą dziesiątkę koronki do miłosierdzia Bożego. Niech refleksja nad praktycznym wymiarem miłosierdzia pozostanie w naszych sercach, gdy przechodzimy do ostatniej części naszej modlitwy. Otwórzmy się na końcowe słowa Pisma Świętego, które podsumują naszą medytację nad Bożym miłosierdziem. W tej piątej, ostatniej części koronki do miłosierdzia Bożego rozważmy słowa święta Pawła, które przypominają nam o niezasłużonym charakterze Bożego miłosierdzia. Czytanie z listu do Efezjan dwa, osiem myślnik dziewięć. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę. A to pochodzi nie od was, lecz jest darem Boga, nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. Kropka. Z tą świadomością Bożego miłosierdzia jako niezasłużonego daru rozpocznijmy ostatnią dziesiątkę koronki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Słowa święta Pawła przypominają nam, że Boże miłosierdzie jest darem, którego nie możemy zasłużyć własnymi siłami. Jest ono wyrazem Bożej łaski i miłości do nas. Ta prawda jest szczególnie istotna w czasie Wielkiego Postu, gdy podejmujemy różne praktyki duchowe. Świadomość, że nasze zbawienie pochodzi z łaski Boga, a nie z naszych uczynków, powinna napełniać nas pokorą i wdzięcznością. Jednocześnie nie zwalnia nas to z odpowiedzialności za nasze czyny. Wręcz przeciwnie, powinno to motywować nas do jeszcze większej gorliwości w czynieniu dobra, nie dla zasługi, ale z wdzięczności za otrzymane miłosierdzie. W tym okresie Wielkiego Postu zastanówmy się, jak możemy głębiej docenić i przyjąć ten dar Bożego miłosierdzia. Jak możemy wyrazić naszą wdzięczność za to niezasłużone miłosierdzie w naszym codziennym życiu? Niech ta refleksja nad Bożym miłosierdziem jako darem łaski prowadzi nas do głębszego nawrócenia i odnowy w tym czasie Wielkiego Postu. Niech inspiruje nas do życia w pokorze i wdzięczności, zawsze pamiętając o niezasłużonej miłości Boga do nas. Na zakończenie koronki do miłosierdzia Bożego odmówmy trzykrotnie. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Módlmy się. Miłosierny Ojcze, którego dobroć przekracza wszelkie nasze wyobrażenia, a miłość jest bez granic, dziękujemy Ci za ten czas modlitwy i refleksji. Twoje miłosierdzie jest dla nas źródłem nadziei i siły w naszej wielkopostnej drodze. Prosimy Cię, Panie, pomóż nam głębiej zrozumieć i przyjąć Twoje miłosierdzie. Otwórz nasze serca na Twoją łaskę, abyśmy mogli doświadczyć prawdziwego nawrócenia. Spraw, byśmy w chwilach słabości i zwątpienia zawsze pamiętali o Twojej bezwarunkowej miłości. Boże, naucz nas być świadkami Twojego miłosierdzia w świecie. Daj nam odwagę do przebaczania tym, którzy nas skrzywdzili, i pokorę do proszenia o przebaczenie, gdy sami zawinimy. Niech Twoje miłosierdzie inspiruje nas do czynów miłości i współczucia wobec naszych bliźnich. Panie, prosimy Cię, aby owoce tej modlitwy koronką do miłosierdzia Bożego trwały w naszym życiu.
Niech ten czas Wielkiego Postu będzie dla nas okresem prawdziwej przemiany i odnowy duchowej. Spraw, abyśmy coraz głębiej rozumieli, że Twoje miłosierdzie jest darem, którego nie możemy zasłużyć, ale który możemy z wdzięcznością przyjąć i dzielić się nim z innymi. Prosimy Cię o siłę do wprowadzania w życie tego, co rozważaliśmy podczas tej modlitwy. Niech nasze codzienne wybory i postawy odzwierciedlają Twoją miłosierną miłość. Spraw, abyśmy byli żywym świadectwem Twojego miłosierdzia w świecie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, dotarliśmy do końca naszej wspólnej modlitwy koronką do miłosierdzia Bożego. Dziękuję, że byliście ze mną w tym szczególnym czasie modlitwy i refleksji. Dzisiejsza koronka przypomniała nam o różnych aspektach Bożego Miłosierdzia, o wezwaniu do nawrócenia, o Jego bezgranicznej dobroci, o mocy przywracania nas do życia, o naszym powołaniu do bycia miłosiernymi i o miłosierdziu jako niezasłużonym darze łaski. Słowa Pisma Świętego, które dziś rozważaliśmy, od proroka Joela po święta Pawła, ukazują nam pełnię Bożego Miłosierdzia. Ta prawda powinna napełniać nas nadzieją i ufnością, a jednocześnie inspirować do aktywnego praktykowania miłosierdzia w naszym codziennym życiu. W tym okresie Wielkiego Postu jesteśmy wezwani do głębszego zanurzenia się w Bożym miłosierdziu i do wcielania go w życie. Zachęcam Was do podjęcia konkretnych kroków w tym kierunku. Może to być szczery rachunek sumienia, akt przebaczenia, okazanie współczucia potrzebującym lub praktykowanie cierpliwości wobec bliźnich. Pamiętajmy, że każdy akt miłosierdzia, nawet najmniejszy, jest odpowiedzią na miłość, którą otrzymujemy od Boga. Nie zapominajmy o codziennej modlitwie o godzinie piętnastej, w godzinie miłosierdzia. To szczególny czas, kiedy możemy jednoczyć się duchowo i prosić o Boże miłosierdzie dla całego świata. Zachęcam Was do podzielenia się w komentarzach pod tym filmem Waszymi przemyśleniami i doświadczeniami. Jak doświadczacie Bożego miłosierdzia w Waszym życiu? Jakie wyzwania napotykaliście w praktykowaniu miłosierdzia? Wasze świadectwa mogą być źródłem inspiracji i umocnienia dla innych. Zapraszam Was serdecznie do udziału w naszej wspólnej modlitwie koronką do miłosierdzia Bożego jutro o tej samej porze. Niech świadomość Bożego Miłosierdzia jako daru łaski towarzyszy Wam każdego dnia i motywuje Was do dzielenia się nim z innymi. Pamiętajmy, że jesteśmy powołani nie tylko do przyjmowania Bożego Miłosierdzia, ale także do bycia Jego świadkami w świecie. Niech nasze życie, szczególnie w tym czasie Wielkiego Postu, będzie żywym świadectwem tej prawdy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.